Siemano. Sterownik z Forda. No w Fordach też były. To jest chyba z jakiegoś Fiata. No, sterownik Visteona. One się tu lubiły zalewać. Widać tu ślady we wtyczce. No i coś tam chlupie. On już był, widzę, otwierany kiedyś. Tu jest ten otwór zaklejony. Widzę czarny silikon i ten taki siwy. Różnorodność jest. Tutaj nie warto tego zaklejać, bo w środku jest czujnik ciśnienia atmosferycznego. Jak tutaj zakleimy, no to nie będzie dostępu do ciśnienia atmosferycznego, tylko będzie się zmieniać wraz ze zmianą ciśnienia w środku tej puszki. Wiadomo, ciepło, zimno, to się tam będzie zmieniać. Dobra, chwila prawdy. Ulala. Chyba tu nic się już nie poradzi na to. O. Woda. Spalenizną nie czuć, ale to chyba będzie Lipton. Chyba trzeba będzie drugi i sklonować. Ja tu gdzieś mam w ogóle, bo ostatnio martechem to robiłem. Odczyt takiego sterownika i zapis. No nic. Chyba sobie odkręcę tą płytę. Spróbuję ją wyjąć. No i zobaczymy, co tam dalej. Jeszcze tu posprzątam trochę. Wytrę ślady zbrodni. Obudowa aluminiowa. To nie wiem, skąd tam rdza się wzięła. Siostro, czułko. No nie wiem, skąd rdza. Odkręcam, patrzymy, może z drugiej strony się dowiemy, skąd się wzięła rdza. Śrubki chyba też są nierdzewne, chociaż nie, tą chyba bierze. Dobra, nie ma się co zastanawiać, wyciągam płytę. Już wiem, skąd ta rdza. Wszystkie śrubki miały jeden rozmiar. Ta była trochę już większy rozmiar, a ta już całkiem jest zjedzona w środku. Także one nie są nierdzewne. Szkoda. Znaczy nie, to chyba i tak będzie tylko klon, coś mi się wydaje. Chyba to rozwiercę. Spróbuję to jeszcze czymś odkręcić. Ale już próbowałem różnymi. No i niestety Nie da rady. Chyba że to jakoś złapię czymś. Nie, szkoda obcinaczek. Dobra, najwyżej ją rozwiercę. Rozłupałem ten orzech. O, tu jest ten czujnik ciśnienia atmosferycznego. Co ciekawe, on pasuje, taki sam jest w tych czujnikach ciśnienia, podciśnienia do Staga, tych PS02 chyba, czy jak one się tam nazywały. Także jak się komuś uszkodzi taki czujnik Staga w gazie, to może sobie kupić taki używany sterownik za 1000, nie? No i ten czujnik przełożyć i naprawi sobie tym sposobem czujnik za 200 zł. Dobrze kalkuluję, nie? Nic, idę to umyć, ale to kurczę, dziwne, że to odpalało jeszcze, bo to odpalało, tylko tak średnio chodziło. W sumie to się nie dziwię. No nic, popatrzymy sobie. Ale tu no, powinien iść drugi, bo to nawet takie czyszczenia, takie naprawy zalanych to o, później zawsze coś jeszcze wychodzi. Dobra, umyję to i zobaczymy. No, wyczyszczone, nic tutaj nie wymieniałem żadnych elementów. Kondensatory trochę podjedzone, ale to są takie separujące od masy. Tutaj ten układ miał dużo korozji. Nóżka jest już bardzo nadjedzona, dużo jej ubyło, że tak powiem, tej nóżki. No co tu po tej stronie? Tu było najwięcej w okolicy tej przetwornicy. No są jakieś wszechobecne ślady korozji, ale no nie sposób to wszystko zrobić. No tak, żeby było pewne, to trzeba by było to wymienić, ten sterownik. Czasami jak jest jakieś małe podlanie, no tak jak ja tam robiłem w Skodzie, nie było tutaj dużo, to się to tam ogarnęło. Ale tu no jednak trochę tego tutaj było i trochę z tym jeździło, bo samochód jeszcze odpalał. Także tak, a znalazłem podczas czyszczenia, tutaj jest uszkodzona obudowa, prawdopodobnie tędy się to wlewało. O. Gdzieś tutaj oberwał i jest nieszczelny w tym miejscu. Nic, no ja to trochę złożę. Tu poczyściłem trochę z nadmiaru tego silikonu. Tu też by chyba wypadało. Ja to złożę i się sprawdzi. No to już właściciel sobie podejmie decyzję, czy chce na ryzyko sobie, jeżeli to w ogóle będzie chodzić, chce na ryzyko użytkować ten sterownik, czy po prostu no wymieniamy, nie? Dobra, ja sobie jeszcze zakleję tutaj tą dziurkę, otworek, dziurkę i go złożę. Maznąłem silikonem. Ta śruba się tu wykręciła, co nie chciała się wykręcać. Ale muszę ją znaleźć, bo się uszkodziła, bo lewym wiertłem to po prostu potraktowałem.
I się wykręciła. Nie, jeszcze muszę dać tutaj pod to złącze tutaj. Dobra, ja sobie to wkleję, skręcę i zobaczymy, czy to będzie działać poprawnie. Skręcone. Tej śrubki na razie nie szukam, bo nie wiem, czy to będzie składane. Na razie tego nie będę składał, tylko tak się to zapnie. Silikon aż tu wypłynął. No nie będę tego sklejał, bo nie wiadomo, czy to tak zostanie, czy to padnie decyzja, żeby to wymieniać. A może to nie będzie działać, nie wiem. Wtedy trzeba i tak otwierać, żeby go zgrać. Dlatego tego nie składam, nie? Dobra. Idę montować. No nie przechodzi adaptacji pompy. Jest strasznie zjedzony. Rozebrałem go jeszcze raz. Widzi minus 40 stopni w kolektorze. Tam, gdzie map sensor, jest czujnik temperatury i czujnik ciśnienia w kolektorze. Widzi tam minus 40, przez co prawdopodobnie też nie chce przejść adaptacji pompy. Efekt jest taki, że na wolnych obrotach bardzo nim telepie i ciśnienia nie może sobie utrzymać. Do samego procka ten obwód jest sprawny, ale ten podciągający do plus 5 V jest uszkodzony, nie podciąga. No i tutaj do tego takiego scalaka tutaj szło. Odlutowałem go. No i pod spodem jest dziadostwo, nie? No a tu takich scalaków jest sporo. To tak kurczę nie wygląda źle może na kamerze, tak? Spróbuję to jakoś pod mikroskopem może pokazać, jak to tak wygląda wszystko. Tu jest ten nasz scalak. No tylko ta podstawa trochę maława jest. O, tak to wygląda. Wiadomo, jeszcze by to można było tutaj doczyścić. Tu ktoś lutował już wcześniej, czyli prawdopodobnie był wcześniej zalany. No tu do tego scalaka dojdę, no ledwo, podstawka mała. A nie, dobra jest. No i tu by trzeba było to wszystko wyczyścić. O. Tutaj przychodzi ten podciągający na ten kondensator, na tą nóżkę.
No tak to wygląda, no. Nawet jakby się udało to zrobić, tą jedną funkcję, że tak powiem, której tam brakuje, no to za chwilę mielibyśmy co innego, także przy takich mocniejszych zalaniach, no to wymiana raczej. Ten też był po zalaniu, ale on nie wygląda źle. Tutaj miał zjedzoną przetwornicę. Tutaj gdzieś ścieżkę miał zjedzoną, coś tam. No i tam za długo się wtedy z nim nie bawiłem. Padła decyzja, że idzie drugi, no obudowę sobie, płytę sobie zostawiłem, tak teraz się na przykład przydaje, bo sobie mogłem pomierzyć, gdzie powinno iść i porównać, czy idzie tam, gdzie ma iść ten sygnał. Także czasami warto sobie zostawić. Nic, no pójdzie drugi. Nie ma co. Także taka próba ratowania, ale moim zdaniem nie ma sensu. Nie, no widać, to wszystko jest tutaj pozjadane. Że co? Tyle. Na razie, do zaś.